Powiem wam szczerze, że nie wiem w ogóle, na czym polega ząg. Co robię nie tak?
Mieszam farbę.
Będzie malować?
Tak.
Dzień dobry, po raz 123, 124 albo 5, nie wiem, który dzień już robię tą przyczepę. Dzisiaj jest super pogoda, więc jest energia do działania. Wychodzi na to, że bardzo powolutku już kończę ten etap cały malowania z zewnątrz. Dzisiejszy dzień rozpocząłem sobie od zrobienia listy. Póki co wyszło mi 19 punktów. Pewnie coś jeszcze dojdzie, ale to jest taka checklista, że czuję, że już ogarniam, że tak powiem, finał robienia tego remontu, tej przyczepy. Jaki plan na dzisiaj? Dzisiaj chciałbym wymalować zderzaki. Pierwotne malowanie, które robiłem jak 3 lata temu. Tak. Dałem farbę bez podkładu. Wszystko zaczęło się to kruszyć i odpadać, więc te zderzaki muszę zreaktywować. Stwierdziłem, że jednak nie podoba mi się, żeby zderzaki były w takim samym kolorze jak ramki okienne, ze względu na te progi, które są w kolorze takim ciemniejszy szarym. Według mnie po prostu trochę śmiesznie to wygląda. Jest taki jaśniejszy, to jest taki ciemniejszy. Jednak ten kolor, który miałem wcześniej, czyli RAL 7011, wydaje mi się kolorem bardziej pożądanym. Tak i od razu na ten ciemny kolor docelowo chciałbym pomalować dzisiaj te zderzaczki. Zderzaki? Nie, błotniki to są. Mi się zawsze błotniki z zderzakami mylą. Mam to od dzieciństwa po prostu. To, co przed chwilką widzieliście, to miało miejsce z jakieś kilka dobrych dni temu. Postanowiłem pęknięty zderzak połączyć żywicą poliestrową z włóknem szklanym. No i teoretycznie wydawało się temat prosty. Proporcje utwardzacza z żywicą wydawało mi się, że wymieszałem prawidłowo. No i dzisiaj wyciągam ten zderzak z piwnicy i zobaczcie, coś poszło nie halo. Cała ta żywica się nadal klei, jakby w ogóle utwardzacz nie zadziałał. I w ogóle cała ta mata szklana Się w ogóle nie trzyma. Nie wiem, czy za słabo odtłuściłem? Nie sądzę. No, jakby to, że dałem dwie warstwy tej maty szklanej, też chyba nie stanowi to problemu. Zrobiłem tak, jak było w instrukcji, czyli to podociskałem, żeby żadnego powietrza pod spodem nie było. No ale żeby przez kilka dni to się nie utwardziło, no powinno być to do obróbki po 25-40 minutach. Coś nie wyszło, spróbuję zrobić to jeszcze raz. Trochę utwardzacza jeszcze mi zostało, tej żywicy dużo nie zużyłem. Minęło około półtorej, dwie godziny i powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, na czym polega mój error, bo ta żywica, widzicie, ona się nadal klei. Powiem Wam szczerze, że nie wiem w ogóle, na czym polega ząg. Co robię nie tak? Zobaczcie zresztą żywicę, którą rozrobiłem, nadal tak samo płynie. Czy utwardzacz nie działa? Niech znajdzie się ktoś mądrzejszy wśród Was i napisze mi w ogóle, o co kaman. Bo mimo, że ja teraz już jakby będę próbował pewnie robić to jakoś inaczej, to jestem po prostu ciekawy. Chciałbym umieć kłaść żywicę poliestrową. Nie mając pomysłu, co dalej zrobić z tym zderzaczkiem, wpadłem na taki, no, głupi pomysł, <laughs> ale zadziałał, więc może głupi nie jest. A mianowicie użyłem super glue. Wiem, że cyjanoakryl to jest sztywny klej, ale całe to włókno szklane zalałem tutaj cyjanoakrylem. I powiem Wam, że to się fajnie zbetoniło. Zasadniczo to włókno szklane miało być też sztywnym połączeniem, więc powiem Wam, że to się fajnie tutaj zrobiła skorupka. Mariusz Pudzianowski i jego super glue. Teraz następną rzecz, którą muszę zrobić, to wyszlifować cały ten narożnik. I pewnie Was <laughs> znowu rozbawię. Będę robił to tutaj w środku, w przyczepie. Wiem, że szlifowanie szlifierką oscylacyjną to troszeczkę jest bałaganu, ale cóż, na zewnątrz zimno i trochę ciemno, teraz w ogóle zaczęło padać, więc tutaj mam swoją męską jaskinię, nie będę robił tego w domu, bo to jeszcze gorszy bałagan, jeszcze gorszy tak zwany syf, więc będę robił to tutaj. Szlifiereczka oscylacyjna podłączona pod konwerter. Dokładnie. I pokażę Wam jeszcze coś, chociaż z góry przepraszam Was za cały bałagan, który w tym ujęciu zaistnieje. W celu dobrego ujęcia pod konwerter podłączyłem sobie również ten oto halogen. Ja ci sunę, co tu się w ogóle dzieje wszędzie. Z tyłu, papiery i tak dalej. Wiem, muszę tu posprzątać. Co ciekawe, mój konwerter 500 W dźwiga 135 W szlifierki oscylacyjnej i nie wiem, 400-500 W tego halogenu. Więc spoko. I tak to wygląda po szlifowaniu, zmatowieniu.
Starej farby, którą, tak jak widzieliście, już była w wielu miejscach popękana. I taką powierzchnię myślę, że teraz spokojnie, oczywiście po odpowiednim wyczyszczeniu benzyną ekstrakcyjną, odtłuszczeniu, mogę spokojnie na to położyć podkład. I to jest właśnie całe clue. Tego nie zrobiłem, jak poprzednio malowałem ten zderzak, czyli po prostu po zmatowieniu położyłem od razu emalię i ta emalia się tego nie trzymała. Moje działania przeniosły się do podziemia, <laughs> czyli do piwnicy naszego budynku mieszkalnego. Jesteśmy koło naszej komórki lokatorskiej, to się ładnie tak nazywa. I tutaj będę chciał ten cały zderzaczek pomalować. Pewnie mogłem też go tutaj szlifować i tak dalej, ale nie chciałem hałasować sąsiadom, więc po prostu zrobiłem sobie to w przyczepie. A teraz tutaj nie będę im hałasować, tylko troszeczkę im naśmierdzę. Tak sobie ten zderzaczek wygląda po nałożeniu ostatniej warstwy, czyli ciemnoszarej emalii. Jeszcze świeżynka, więc z tego połysku troszeczkę zejdzie, nie będzie się aż tak świecić, gdy wyschnie. Zderzaczki przednie, tak jak widzieliście, zamontowałem. Fajnie to wygląda. To, co chciałbym jeszcze dzisiaj zrobić, to pomalować błotniki. I w momencie, kiedy coś do Was przemawiałem, to rozładowała mi się kamera, więc nie wiem, w którym momencie urwał się wątek. Jest wieczór, godzina 19, ciemno, jakby była 24. Chcę pomalować błotniki, to już chyba o tym mówiłem, mam nadzieję, że to się nagrało. W międzyczasie, jak się kamerka ładowała, to ja sobie je okleiłem. Uwielbiacie tą moją rzeźbę, prawda? Gazeta. Dzisiejsze malowanko jest sponsorowane tym razem przez Biedronkę. Co robisz, Jaśmina?
Mieszam farbę.
Będzie malować?
Tak.
Jaka to jest farba? Podkład czy emalia?
Emalia.
Nie, podkład.
Podkład.
Dokładnie, to jest podkład. A potem będzie emalia, tak?
Tak.
No ty się znasz chyba na malowaniu, co?
Tak.
Z Julką często malujesz farbkami, nie? Nie, nie wciskaj, bo poleci foczka.
Już?
Musisz jeszcze wymieszać.
Ja już w czołóweczkę uzbrojony, żebym dobrze widział, czy przypadkiem gdzieś nie zalewam sprayem. Zmatowiłem powierzchnię, odtłuściłem benzyną ekstrakcyjną tradycyjnie, potem podkład i po 15-20 minutach położyłem warstwę końcową. Ale się świeci jak wielkanocne jajko. Uwielbiam niezależność energetyczną przyczepy. Oczywiście wiadomo, że ten halogen nie będzie mógł tak świecić godzinami, szczególnie, że halogenik z przodu przyczepy przyświecił przez ostatnie półtorej godziny. Ale do wymalowania tego błotnika myślę, że spokojnie jeszcze energii w akumulatorze styknie. Założenie tej plastikowej listwy zajęło mi prawie 2 godziny, bez 5 minut. <laughs> Nie sądziłem, że tak prozaiczna rzecz może zająć tyle rzeczy, ale tak to już jest. Ciężko się pod tą gumę po prostu to wciskało, ta listwa ciągle gdzieś uciekała. Ale już jest fajnie, teraz muszę poobcinać te zamki. Z tego muszę zrobić takie coś. I madełko, i brzeszczotem to przycinam. Próbowałem jakąś piłą mechaniczną, ale to po prostu wszystko się wyrywa. Zmniejszyłem okno. Teraz całe okno fajnie dolega do uszczelki, ale to jest za wysokie. Muszę to przyciąć, żeby tutaj było pół centymetra. O, czyste, piękne ręce, co? Czujecie to. Dobra, muszę to poobcinać i wreszcie będzie można okno zamykać, a potem całą tą przestrzeń tutaj w koło muszę wyrobić takim białym sidingiem. Wiem, że siding to nie jest, ten biały siding to nie jest jakiś mega new designerskie rozwiązanie, ale jest to fajny materiał, bo po pierwsze łatwo się czyści, po drugie mało waży, więc w przyczepie sprawdza się świetnie.
Generalnie brat mówił mi o jakimś takim patencie, jak sam wciskał uszczelki, że obcinał końcówkę od silikonu, taki ten stożek, pod odpowiednim kątem i wtedy przez tą końcówkę wciskał te uszczelki. Nie zdążyłem spróbować, bo tak naprawdę wydaje mi się, że śrubokrętem fajnie mi się ta guma poddaje. Nie jest to jakieś zabójcze tempo, ale myślę, że tam, nie wiem, w godzinę jestem w stanie na przykład zrobić cały przód. Także tak sobie będę to powolutku cykał tym oto śrubokrętem. Nie wiem, czy mnie widzicie w ogóle w tym ujęciu, czy ja, gdzie ja jestem w ogóle gdzieś tutaj? Chyba jestem, nie? No, dobra. Złapałem kamerę w ostatnim momencie, jak się staczała z dachu. <laughs> Jaki fart, jaki refleksik. Okleiłem śrubokręt kawałkiem srebrnej taśmy, ponieważ ta metalowa końcówka troszeczkę drapała aluminium i zostawały takie mikrorysy. Nie wiem, czy to będzie widać, czy kamera potrafi z tak bliska takie makro nakręcić, ale zobaczcie, o. Troszeczkę tą listwę porysowałem, więc teraz już będę wciskał, to nie porysuję. Ostatecznie poza śrubokrętem używałem jeszcze takiego 15 mm dłutka i to się naprawdę fajnie wciskało. Ile mi to wszystko zajęło wymiana tych uszczelek? No, myślę, że coś koło 3,5-4 godzin. Tu w drzwiach powymieniałem sobie całą uszczeleczkę wszędzie na dole. Myślę, że jeszcze powymieniam te paseczki tutaj na dole, a tą uszczelkę przemaluję jakoś na biało albo spróbuję ją wyczyścić obok. Myślę, że wyczyścić, bo tu Asia próbowała czyścić i wygląda naprawdę całkiem fajnie. Całą baklistę obrobiłem, jeszcze aluminium będę musiał wyczyścić. Dolna listwa, boczne listwy też bardzo fajnie. Jedyna listwa, której jeszcze nie zrobiłem, to ta tutaj u góry. Po pierwsze muszę ją wyczyścić, a po drugie muszę poszukać takich plastikowych końcówek, które o docelowo przychodzą tutaj. Te są już mocno zmęczone, druga w ogóle mi się połamała. Może jeszcze wymienię tą uszczelkę, ale to już jest naprawdę taki szczegół szczegółów. No i tutaj te dolne uszczeleczki pewnie też wszystkie powymienię, bo mnie poniosło. Kupiłem chyba tego 40 ileś metrów. Policzyłem na prawie całą przyczepę, więc jak już to mam, to to wrzucę. Panie kierowniku, sprawa jest. Interesik mamy. Jo. Tanio do oddania mamy. Smyczki smyczunie. Zainteresowany jo? To hono do środka.
I tak jak Wam kierownik Zbynio <laughs> zaanonsował, przechodzimy do rozwiązania konkursu z ostatniego odcinka. Rozdajemy smyczki i zapalniczki. Bardzo Wam dziękujemy za wszystkie komentarze. Nieco się ubawiliśmy <laughs> przy niektórych. Wasza inwencja twórcza jak zawsze mega, super, można na Was liczyć i dzięki bardzo. Mam tu małą ściągę, więc teraz ogłoszonko. Migamy z nagrodami do 5 osób. Pierwszą z nich jest Leszek Walczak, który <laughs> napisał, że jesteśmy jak energetyczne solary, które ładują jego energię. <laughs> Dzięki bardzo. Kolejny zestawik leci do Martini Kroll, która gubi wiecznie klucze. Mamy nadzieję, że ta smycz pomoże Ci ogarnąć tą strefę życia. Następny zestawik, następne smyczki, zapalniczki i tak dalej leczą do użytkownika o nickname'ie BajkosTI, który stwierdził, że z naszych smyczek <laughs> zrobi sobie maseczkę. Jak to zrobisz? Czekamy na fotki. <laughs> Okej, następnie paczuszka leci do Krystiana Szczęśniak, który stwierdził, że za pomocą naszej smyczy będzie holował kampera. Również chcielibyśmy zobaczyć z tego materiału. Jak nie wideo, to chociaż foto. Dobra, i na koniec Bartłomiej Pawlik, który stwierdził, że stawia na totalny chill i na smyczce powiesi sobie głośnik. Nie wiem, nie mam, że gdy będzie bujał się na hamaku albo gdzieś chillował na leżaku. Super, bardzo Wam dziękujemy. Przepraszamy, ale jakby no nie jesteśmy w stanie nagrodzić wszystkich, mimo że jesteśmy małym kanałem. To fajnie, bo tam kilkadziesiąt osób się odezwało w tym konkursie i no nie wyrobiłbym, żeby teraz do wszystkich wysyłać nagrody. Także nie smućcie się, za chwilę wymyślimy coś znowu. Zostały nam jeszcze jakieś kubki i tak dalej, na pewno będziemy coś konkursić. To tyle na dzisiaj, w tym dzisiejszym odcinku. Remont naszej przyczepy, można powiedzieć, że prawie dobiegł do końca. Zostało nam do dorobienia jeszcze jakichś takich detali, ale pogoda już troszeczkę jakby odrobinie sprzyja i myślę, że to są rzeczy, które zostawię sobie do zrobienia na wiosnę. Plan jest teraz taki, że w następnym odcinku chciałbym Wam pokazać to wszystko, co przez ostatnie tygodnie zrobiłem, czyli zrobimy sobie takie podsumowanko filmowe. Zróbmy może taką akcję, że jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego remontu, to właśnie pod tym odcinkiem piszcie to w komentarzach, a ja wypuszczając odcinek za dni kilka, postaram się na te wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć. No i właśnie, cały czas już myślę, że kończę ten odcinek, a potem mi się przypomina, że mam Wam coś jeszcze do powiedzenia. Chciałem Wam serdecznie podziękować za wszystkie maile, które do nas wysyłacie.
Pewnie większość z Was może sobie pomyśleć, nie no, bez sensu, co będziemy pisać, przecież pewnie dostajemy takich maili mnóstwo. Oczywiście dostajemy ich trochę, dlatego czasami, przepraszam, odpisujemy z opóźnieniem. Natomiast wiecie, póki co nie jesteśmy kanałem, który ma jakieś tam milionowe subskrypcje. Póki co jakoś to ogarniamy i powiem Wam szczerze, że naprawdę sprawia nam to dużo radości, jeżeli ktoś coś odpisze i tak dalej. Fajnie po prostu gdzieś tam jest jakaś społeczność kręcąca się wokół tego kanału. W szczególności dziękujemy za wszystkie maile, gdzie przysyłacie fotki Was z Waszymi przyczepami i tak dalej. To jest dla nas mega. Ktoś opisuje jakąś historię. Dużo fajnej energii też z tego jakby siorbiemy. O, i Piotrek, który wysyłałeś zdjęcia waszego Knausa, który wygląda jak nasz Wolf podobnie. Przepraszam, że ci nie odpisałem, <laughs> zrobię to dzisiaj. Natomiast tutaj w tym miejscu dziękuję za tego maila. Póki co to tyle. Trzymajcie się. No dobra, cześć, pa, nie mogę skończyć mówić. Co mam teraz zrobić? Dobrze, niech ktoś włączy tą kamerę. Aaaa!